Już zaczynamy.
No oczywiście.
No, no to dzień dobry wszystkim. Dzień dobry Wojtek, <laughs> dzień dobry Dorota.
Witamy wszystkich.
Dzień dobry.
<laughs> Dzisiaj naszym gościem jest Dorota Gudaniec, której Wojtek nie zna.
To, to prawda, to prawda, nie znam.
Musiałam to powiedzieć. A Dorota Gudaniec pewnie wielu z Was jest znana z tego, że jest najbardziej znana, jeśli, jeśli mówi się C B D albo konopie, to jakby synonimem C B D i konopie jest Dorota Gudaniec.
Ale nie chodzi o te konopie, co się torebki robi?
Nie wiem, Dorota nam zaraz powie, to ona jest specjalistką, <laughs> przecież ja się
Okej.
O mój
na tym nie znam. Dorota, ja Ci zadam od razu pierwsze pytanie. Czy Tobie się jeszcze chce mówić o konopiach?
<laughs> Wiesz co, mi się coraz bardziej chce mówić o konopiach, bo pomimo upływu lat ja po prostu widzę, ile jest do zrobienia jeszcze. Jak dużo trzeba jeszcze odkłamać, odczarować i poprzestawiać klapek.
A i powiedz mi, ile Ty lat już mówisz o konopiach? Działasz w konopiach?
No, będąc bardzo precyzyjną, to będzie na wakacje jedenaście lat.
Mhm. Wiesz co, bo ja oczywiście znam Twoją historię, sama wielokrotnie rozmawiałyśmy i tak dalej, więc ja chciałabym jednak tutaj dzisiaj skoncentrować się bardziej na... Y, oczywiście, że będziemy się koncentrować na konopiach, bo to chcemy widzom pokazać, y, jakie właściwości mają konopie i tak dalej, ale chciałabym, żeby to była też taka trochę rozmowa y, taka w ogóle pokazująca, jak bardzo źle są rozumiane konopie w dalszym ciągu w Polsce, y, jak dużo się udało zrobić y, y, w stosunku do tych konopi, ale jak sama mówisz, że widzisz, że jeszcze strasznie dużo jest do zrobienia, więc zacznijmy od tego, żeby jednak dla widzów, którzy Cię nie znają, żeby jednak powiedzieć dwa słowa tej historii i w, w skrócie oczywiście, bo wiem, że to jest historia długa i później będziemy po kolei przechodzili przez mity związane z konopiami, z tym, co można zrobić z konopiami, ale chciałabym, żeby te dwa słowa padły, skąd te konopie się wzięły.
Mhm. Nie, no jasne. Wiesz co, historia, historia jest taka jak wiele innych historii, z potrzeby wynikająca. Urodziłam syna, który przyszedł na świat z zespołem Downa, ale chwilę później okazało się, że zespół Downa jest najmniej problematyczny w tym wszystkim. Przyszła padaczka. Padaczka przyszła po w niespodziewany sposób, od razu bardzo silna, zespół Westa, hipsarytmia, syndrom O'Hara. To są takie określenia, których nie będę rozwijać w tej chwili, ale tak, do, dokładnie tak, tak trzeba zrobić.
No, tak, tak. Zwłaszcza jak jesteś matką.
Wystraszyć się. Tak, zwłaszcza jak jesteś matką. Próby oczywiście leczenia farmakologicznego, dwadzieścia pięć leków farmakologicznych, dwadzieścia trzy, przepraszam, leki far-, farmakologiczne w przeróżnych konfiguracjach. Z dziecka, które było określane jako przykład Downa bez Downa, w sensie takim rozwojowym, tak, on miał po prostu Genetycznie poukładane trochę inaczej, ale się rozwijał prawidłowo, nie miał żadnej wady towarzyszącej, stała się roślinka. Storczyk. Ja mówiłam o swoim synu, że jest storczykiem. Piękny, ale mało komunikatywny. Tak naprawdę jego aktywność to były napady. Pomimo tych leków, pomimo tych terapii, upośledzenie bardzo głębokie, minus osiemset. No i zero nadziei na to, że będzie lepiej. Kilkaset napadów padaczkowych dziennie i przełom. Przełom pod postacią diety ketogenicznej, który spowodował, że odważyliśmy się pierwszy raz pojechać na wakacje. Wróciliśmy z wakacji, było cudownie i w tym momencie Max się załamał. Trafił na O J O M. No i tak już telegraficzny skrót. Na O J O M-ie śpiączka farmakologiczna, sepsa, zakrzepica, zapalenie osierdzia, zapalenie wyrostka sutkowatego piramidy kości skroniowej. Pomimo śpiączki tiopentalowej cały czas napady. Czyli bez szans. Lekarze mówili, że trzeba się pogodzić z nieuniknionym. Niektórzy mówili troszeczkę bardziej dosadnie, bo usłyszałam na przykład od lekarzy takie słowa: niech się pani do tego nie przyzwyczaja, to i tak długo nie pożyje.
Tak.
Więc takie rzeczy słyszałam. No, nie chciałam się z tym pogodzić, tak? Chciałam, żeby mój syn jednak pożył i dowiedziałam się o konopiach. I wiesz, to był taki łabędzi krzyk. To, to ja nie miałam żadnego pojęcia o konopiach, absolutnie. Ale usłyszałam, że gdzieś w Ameryce zadziałało. W podobnej sytuacji, też dziewczynka na O J O M-ie, chora, ciężko, bez szans i tak dalej. Więc postanowiłam się y, chwycić tego jak tonący brzytwy. Chwyciłam się, zadziałało. Może przy innej okazji opowiem bardziej szczegółowo, bo już mi się <laughs> tego nie chce powtarzać.
Tak, może nawet być może uda się
Okej.
No.
nam powiedzieć w, w, jakby w kolejnych odcinkach i tak dalej, ale ym, to, co jest dla mnie bardzo znamienne dla osób, ja sobie bardzo cenię takie firmy, takie osoby, takie biznesy, które startują ze swoimi pomysłami i z biznesami właśnie dlatego, że zostały życiowo przymuszone do tego, żeby znaleźć rozwiązanie.
Ale to dokładnie tak było, wiesz, ja, ja bym się konopiami prawdopodobnie nigdy nie zainteresowała, bo w mojej głowie wtedy konopie to było to
To jest marihuana.
No tak.
marihuana, jaranie skręta, wiesz, ja, ja pamiętam, jak na festiwale się jeździło, wiesz, to koleżanka próbowała usilnie głowę do szuflady zapakować, wiesz, po marihuanie, więc ja miałam takie skojarzenia, wiesz, nie, nie, nie interesowało mnie to.
Narkotyki.
No tak, ale tu mówimy o C B D, nie o T H C.
Mówimy o teraz.
Teraz, teraz, wtedy, wtedy, wiesz, wtedy, kiedy ja jakby podejmowałam te kroki, to ja nie wiedziałam w ogóle, że są takie rzeczy jak C B D, T H C, no konopie to konopie po prostu. Może tylko jeszcze dopowiem, że pierwszy mój kontakt z konopiami <laughs> na O J O M-ie to było zaparzenie herbaty konopnej i podanie nielegalnie dziecku przez sondę.
Mhm.
To, co, to, co dla mnie jest jakby istotne, to to, że Z lęku, że zabiję własne dziecko, bo dosłownie tak było, ja się bałam, że ja go po prostu zabiję, bo tak mnie nastraszono.
Ale poczekaj, muszę ci tutaj na sekundkę, bo, yy, bo nie da się nie opowiedzieć tej historii,
Mhm.
Okej.
bo trzeba powiedzieć to wprost. Dorota po prostu ryzykując tak naprawdę jako matka, po kryjomu swojemu dziecku w szpitalu na Ojomie parzyła po prostu y, konopie, tak?
Nie, parzyłam w domu, ale
Pa-, parzy-, parzyła w domu.
Nie, no ale słuchajcie, no, można powiedzieć, że ryzykowałaś, ale też posiłkowałaś się wiedzą z U S A, tak?
podawałam.
I jeszcze wtedy ta wiedza,
E, Wiesz co, y, ta wiedza to raczej była inspiracja, wiesz, to trudno nazwać to wiedzą, to był artykuł po prostu y, gdzieś na jakimś, jakiejś stronie internetowej, którą mi internauci przysłali.
Mhm.
To była inspiracja. To, tak jak mówię, to był naprawdę taki akt desperacji, bo wiesz, jak słyszysz codziennie, że nie ma szans, że musisz się pogodzić, że to dzisiaj będzie, tak? Y, Razów, ile ja wzywałam mojego męża, żeby przyjechał, bo Max ma
Mhm.
bo to już.
dzisiaj umrzeć, to było niezliczona ilość.
Mm.
Ja, ja dosłownie naprawdę codziennie słyszałam, że to może być dzisiaj.
Mhm.
On miał na przykład ciśnienie średnie trzydzieści. Max był podłączony pod czternaście pomp infuzyjnych i trzy huby z wkłucia centralnego.
Mhm.
Więc to było, to było naprawdę stan krytyczny. To, to nie było tak, że było ciężko.
Pitu, pitu po prostu.
To było naprawdę stan krytyczny. I dla mnie te konopie to było po prostu taka próba zrobienia czegoś, czegokolwiek. Ja, ja często mówię, że gdybym ja wtedy trafiła na doniesienia medialne mówiące o tym, że łajno wielbłąda albo gołębia
Tak.
Tak, też.
daje takie efekty, to ja bym dzisiaj była propagatorką wielbłądziego gówna po prostu.
No ale tak to działa.
Tak, tak, tak.
Bo jeżeli by zadziałało, tak?
Tak.
Więc ja wtedy nie miałam wiedzy o konopiach, ja miałam tylko nadzieję na to, że zrobię cokolwiek i przeżyję. Ale później, jak już Max przeżył, no to wtedy się, to się zrobiło grubo, bo ja nagle zrozumiałam, że ja nic nie wiem.
Mhm. Czyli wskoczyłaś z tym.
Ja nagle zrozumiałam, że ja nie mam pojęcia.
Mhm. Że wtedy na jakiejś adrenalinie miałaś odwagę, żeby to zrobić, ale dalej nic nie wiem.
Tak, to takie szaleństwo, a ja nic nie wiem. Ja nie wiem po prostu, czy to był przypadek, a przecież mogło zadziałać też leki ostatecznie, tak?
Tak, tak.
No mogło być wszystko. Więc ja, ja na bazie tej niewiedzy i, te, i wtedy takiego lęku, bo mówię, to już dziecko żyje, tak? Już, już oddycha samodzielnie i co z tym zrobić, nie?
Mm.
To dopiero zaczęła się jazda.
No ale słuchaj, ale to było przed dwa tysiące siedemnastym rokiem?
No zdecydowanie, no wiesz, do dwa tysiące siedemnastego roku to doprowadziłam między
No bo dopiero,
Mhm.
innymi.
no bo ponoć w dwa tysiące szesnastym, jak F D A w Stanach Zjednoczonych wydało pozytywną opinię na temat konopi i wtedy boom się zrobił, wypikowały po prostu wszystko.
<laughs> Tak, to było dwa tysiące czternasty. To był dwa tysiące czternasty rok i może nieskromnie powiem, ale tak sobie myślę z
Czyli przed.
No nie, to nie może być nieskromne.
perspektywy czasu, że chyba miałam na ten boom też wpływ jakiś, wiesz, bo, bo gdzieś zaczęły naprawdę media pokazywać to.
Mhm.
Ja pamiętam moment, kiedy W dwa tysiące czternastym i piętnastym roku, jak zaczęłam głośno o tym mówić, w akcie takiej niezgody, no ale jak to? Jak może być tak, że proceduralnie możesz umrzeć, w procedurach możesz patrzeć, jak twoje dziecko umiera, ale nieproceduralnie nie masz prawa leczyć. Przecież doktor Bachański, który nam wystawił receptę, który monitorował to y, leczenie, przecież on do dzisiaj, jedenaście lat, on do dzisiaj jest w procesach sądowych. Ja byłam przesłuchiwana przez prokuraturę. Stawiano mi zarzuty działania na szkodę mojego dziecka, że zagrażałam życiu mojego dziecka.
Mm.
Wiesz, i ten paradoks, że nie ma ofiary,
A ty jesteś oskarżona.
a jest oskarżenie, wiesz, to, to było, wiesz, jakaś aberracja. Ja w swojej głowie, wiesz, ja jestem prosta dziewczyna. Ja nie mogłam zrozumieć, jak to jest, że, że, że ratując kogoś możesz być oskarżony, a nie robiąc nic, albo nie ratując, albo wręcz pogrążając,
Nie ratując chorego.
Tak.
To jest zgodne z literą prawa.
rączki czyste, wiesz, jest super. Więc ja na, na bazie takiej, takiej, wiesz, takiej chłopskiej logiki, takiej prostej, takiej, wiesz, wręcz prymitywnej, myślę sobie, kurwa, no nie do, nie to, przepraszam, to, to jest niedorzeczne, tak nie można.
Można. <laughs>
I ja wtedy zaczęłam głośno o tym mówić, ja zaczęłam się w mediach pokazywać.
Mm.
Przecież był taki okres, kiedy moi znajomi mówili, że lodówki nie można otworzyć, bo ja prawie jak Karolak, tak, wyskakuję z tej lodówki, to był ten czas.
Bo jest Gudaniec. Mm.
No i myślę sobie, że e, trochę świat się o tym dowiedział, wiesz. I y, to oczywiście historia Maksa nie była jedyną historią, ale na przykład historia Maksa spowodowała zmianę prawa w Irlandii, bo matka innego dziecka, zainspirowana historią naszą, ona doprowadziła do tego samego, nie, tylko że w Irlandii. I tam szybciej to poszło niż u nas. Tam jeszcze szybciej to poszło, jak zwykle.
Jak zwykle. No, wszędzie indziej idzie szybciej niż u nas.
Tak, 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 tak.
Nie? Mm. Yy, I teraz tak, ja myślę sobie, że bo ta historia jest potrzebna, żeby w ogóle wiedzieć, skąd to się bierze, tak, tak, dokładnie.
Piękne wprowadzenie takie, może nie piękne z tej historii, ale że mówi, że jednak jakaś nadzieja jest.
Yy, I ja mówię o tym właśnie, że ja darzę wielkim szacunkiem takie osoby, które właśnie z potrzeby zaczynają stać się, bo wiem, że się ze mną zgodzi, że to jest tak, że w pewnym momencie stajesz się absolutnie specjalistą od swojej własnej choroby albo od choroby swojego dziecka, że po prostu okazuje się, że możesz stanąć jak, chciałam powiedzieć, że jak równy z równy z leka- równy z równym z lekarzem, ale nie mogę tak powiedzieć, dlatego że macie dwie zupełnie różne rodzaje, dwa zupełnie różne rodzaje wiedzy.
Zdecydowanie.
I teraz chciałabym się zapytać, jaki był ten czas, kiedy, bo na pewno był taki czas, kiedy chciałaś rozmawiać z lekarzami lata temu,
Wiesz co, ja, ja do dzisiaj chcę rozmawiać z lekarzami, tylko ten dialog jest zupełnie inny.
ale chodzi mi właśnie o tę różnicę wtedy i dzisiaj. Mhm.
Ten dialog dzisiaj wygląda inaczej i tutaj traktuję to w kategorii plusa, bo y, pierwotnie, czyli lat temu dziesięć, jedenaście, to y, mówiąc kolokwialnie, chciano mnie na stosie spalić.
Mm.
Lekarze mnie po prostu traktowali jak, jak jakieś zło, po prostu jak
Wariatkę.
Opętany.
wariatkę, opętaną, nienormalną, szaloną, y, która chce szkodzić, która w ogóle wymyśla jakieś cudawianki.
Czyli taki szarlatan teraz, jak jest w modzie.
Y, no, to, tak, tak,
Dzisiejszy szarlatan.
Tak.
tak, tak.
No tak.
Dokładnie. Nie, ale widzisz, ja wtedy już y, zrozumiałam też jeszcze jedną rzecz, że to, że ktoś jest lekarzem, jeszcze nie czyni z niego eksperta.
Lekarza.
Że ja, nie będąc lekarzem, przeczytałam więcej publikacji naukowych niż lekarze. Pamiętam taki, taką sytuację, która się odbiła szerokim echem, bo zaprosiła mnie Telewizja Polska do rozmowy, która była łączenie z dwóch studiów online. Ja, ja byłam w Katowicach, a wtedy doktor Hamankiewicz, on był wtedy szefem N I L-u, był chyba w studiu w Warszawie czy, czy gdzieś indziej, no nieważne. W każdym <laughs> razie Hamankiewicz próbował w autorytecie swoim, tak, no doktor i tam on chyba nawet profesor jest, I jak, jak to strasznie, że w ogóle nie ma żadnych doniesień, że nie ma żadnych badań na temat konopi, że co to w ogóle za wymyślanie, że tylko medycyna oparta o fakty, tylko E B M. I ja wtedy powiedziałam, że ja nie wiem, co pan profesor czyta i jak ten, ale ja przeczytałam, dotarłam do prawie dwóch tysięcy takich opracowań i one są na PubMedzie, że może się odwołać tam i też poczytać
Mm.
Tak.
ostatecznie, jak znajdzie czas na to. I ja to powiedziałam naprawdę bardzo grzecznie, aczkolwiek wyszła z tego taki mem niemal, że, że wiesz, Hamankiewicz no już nie czyta po prostu i, <laughs> i nie ma żadnej wiedzy. No ale tak rzeczywiście było. Ta wiedza była już wtedy.
Mm.
Teraz jest tej wiedzy dużo więcej, ale wtedy nikt nie chciał się nad nią pochylić.
Ale też jest dużo więcej wiedzy, no bo ja też jakby obserwuję od lat to, co ty robisz, no i umówmy się, że ten, tej wiedzy też przyniosłaś ty bardzo dużo.
Mhm. Wiesz co, no tak, bo ja chcąc uczyć siebie i, i, i być ekspertem, wiesz, ja miałam świadomość, albo raczej podświadomie czułam, że ja muszę być większej klasy ekspertem niż większość lekarzy, bo zawsze będzie ten argument, który kiedyś pani doktor wysnuła wobec moich wątpliwości co do jednego leku na Maxa. Może opowiem to, bo to jest dosyć ważne.
Mhm.
Max dostał taki lek, który był stworzony na bazie aminokwasu GABA. To jest neuroprzekaźnik blokujący, jak wiemy. I dzieci z zespołem Downa mają jakby GABY zawsze więcej. Nadmiar tej GABY z przyrodzenia niejako determinuje opóźnienie rozwoju, tak, pewną specyfikę jakby funkcjonowania mózgu takich osób. I ja mówię, pani doktor, ale czy, czy skoro Maxa jego sam własny zespół Downa nie ochronił, to podawanie mu dodatkowej porcji GABY, czy to nie będzie jakoś tak odwrotnie? A ona tak na mnie spojrzała, rączki w kieszonce i mówi, a kiedy pani zdążyła neurologię skończyć?
Mm.
O.
A ja mówię, o wie pani, no nie, no nie skończyłam. No, i drugie pytanie było, to pani leczy czy ja? Ja mówię, nie no, pani leczy.
Mm.
Trzy miesiące później Max był już ślepy. Ślepota korowa.
I kiedy wróciłam do tej pani doktor z tą informacją, że, że chyba jednak miałam rację, że nie mam satysfakcji z tego, ale miałam rację. Ona mówi, no tak, miała pani rację. No ale musi pani zrozumieć, że nie bada się przecież mniejszości populacyjnych. A ja słucham?
No pycha, nie? Pycha, pycha.
<laughs> I teraz ja wtedy już zrozumiałam, że, że jeżeli ja chcę walczyć o dobrostan mojego syna, o jego lepsze życie, o to, żeby mógł funkcjonować, to ja muszę wiedzieć więcej niż lekarza. Bo dla lekarzy on jest tylko statystyką. On nie jest człowiekiem.
Tak.
On jest dla mnie człowiekiem, jest mój syn, z mojej krwi, z mojej kości.
Mm. Tak.
A dla nich to jest po prostu statystyka, kolejny przypadek. Więc ja się zaczęłam koncentrować i na zespole Downa, i na suplementacji, i na konopiach później, po to, żeby być ekspertem, którego lekarz, który ma inne wykształcenie niż ja, nie zagnie, tak? To ja mogę zagiąć lekarzy. Dlatego ja teraz uczę lekarzy.
Mhm. No właśnie, bo doprowadziłaś też do takiej sytuacji, że dzisiaj po pierwsze konopie już nie kojarzą się z blantami i z fifkami, tylko znalazły swoje miejsce, bo można powiedzieć, że znalazły swoje miejsce w medycynie.
Mhm.
Przecież są lekarze, którzy przepisa-, przepisują terapię, możesz się konsultować z takimi lekarzami, sama masz takich lekarzy. To jest coraz bardziej popularne. Myślisz, że dzisiaj po latach możesz powiedzieć, że to był duży wpływ twój na środowisko medyczne?
Wiesz co, myślę, że tak. Ja mówię, ja często słyszę o sobie, że, że mi się zawdzięcza ustawę. Ja zawsze podkreślam, że nie, że to nie jest tak, że mi się...
No właśnie.
Na pewno Maxowi, na pewno Maxowi, a ja byłam jego narzędziem.
Mhm.
Natomiast dużo osób za tym y, chodziło, optowało, wiele osób na to y, pracowało, żeby tak było. Ja było, że byłam najbardziej eksponowana. Ja i Liroy, tak? Liroy, bo, bo y, polityk, y, a ja, bo matka wariatka, tak?
Mhm.
Natomiast prawda jest taka, że w wielu środowiskach trzeba było bardzo dużą pracę wykonać i taką u podstaw, żeby, żeby było tak, jak jest. Nie jest jeszcze dobrze, ale też jest dużo lepiej niż było. I teraz ja od samego początku wiedziałam i na to stawiałam, że najważniejsza jest edukacja. Jeżeli nie będzie edukacji, rzetelnej edukacji, nie internetowej, bo, bo to jest też takie druga, drugie, wiesz, oblicze, okej.
O tym porozmawiamy.
Ale rzetelna y, edukacja na poziomie y, akademickim, to, to, to daleko nie zajdziemy. I teraz już dochodzi do tego, ja już stworzyłam i program studiów podyplomowych, takie studia się odbywają, tak, już, już można tą wiedzę zdobywać i nie tylko dla lekarzy, to, to może być każdy. Więc te konopie rzeczywiście znalazły zupełnie inną y, półkę <laughs> niż tylko blanty, chociaż dla niektórych dalej to są tylko blanty.
Mhm.
Wiesz, to jest czasami ciekawe, bo ja wchodzę na przykład w środowisko, jest jakaś konferencja, no, taka poważna, wszyscy o e, a ja wchodzę, jestem przedstawiona, I za
Tak.
Się pytają, masz coś do zajarania?
chwilę, a masz coś zajarać? <laughs> Dokładnie. Więc
Ale to wiesz co, to w drugiej części poruszymy, bo tą pierwszą będziemy zaraz kończyć, bo już prawie dwadzieścia minut, a w drugiej części
Okej.
No, strasznie szybko leci, co?
strasznie szybko czas leci.
No, ale ciekawie się słucha, co?
A w drugiej części poruszymy temat właśnie rozdzielenie T H C, O B D, to wszystko.
Dobra, dobra.
Porozmawiamy, tak, w kolejnej części porozmawiamy o konkretach, no bo historie są cudne i myślę, że są bardzo...
Mhm. Wprowadzenie jest.
Tak, tak. Więc na ten moment tutaj tniemy, tutaj się prawie żegnamy i zupełnie niespodziewanie za chwilę widzimy się z powrotem.
Okej.